Mistrzowska Akademia Miłości.
Chcieliby nam dać gwiazdkę z nieba, kochają nas bezgranicznie, myślą o nas dniem i nocą, nasi ukochani rodzice. Jak to jest, że ich troskę często odbieramy jako ingerencję w nasze życie, że traktujemy ich jako kogoś, kto inwazyjnie próbuje przejąć pewien teren w naszym życiu, kto przekracza granice? Oni z kolei czują się często odrzuceni. Żądają od nas, byśmy byli dla nich lepsi, cieplejsi, byśmy mieli więcej czasu, więcej troski wykazywali. Dlaczego nie możemy się zrozumieć? Dlaczego nie udaje nam się ta relacja, która jest najważniejszą relacją? Pierwszą. A może dlatego jest taka trudna, że pierwsza, ta pierwotna? Może trzeba ją jakoś zmieniać? Co się dzieje, gdy pustoszeje gniazdo rodzinne, kiedy mężczyzna i kobieta zostają ze sobą sam na sam?
Rodzice często nie zdają sobie sprawy z tego, że dzieci wychowuje się przez modelowanie, czyli przez przykład. Jeżeli dziecko widzi miłość, widzi ten czas, widzi uwagę, widzi szczerą rozmowę, widzi bliskość między rodzicami, to dowiaduje się, że ta bliskość między ludźmi jest możliwa.
Wiadomo, że dzieci mają wsparcie w rodzicach wtedy, kiedy rodzice są razem, kiedy tworzą mur, kiedy się dogadują, kiedy potrafią pokazać, na czym polega więź. Natomiast jeżeli rodzice nie mają więzi, to dzieci nie dostają wzorców. W związku z czym stają bez narzędzi, jak żyć i muszą je wypracować.
Takie stwierdzenie Billa Cosby, które ja uwielbiam i cały czas sobie powtarzam, żeby wypuścić ich z domu, zanim pomrzemy. Jako rodzice naszych dzieci staramy się być dla nich takim zapleczem technicznym. Mają dom, w którym się czują bezpiecznie, w którym się mogą najeść, wyspać, umyć, naładować baterię, ale jednocześnie to jest po prostu baza ich, z której wyruszają dalej i nam na tym bardzo zależy, żeby oni z tego domu wyszli, ale też żeby lubili wracać do niego, żeby to nie było, że oni nareszcie odchodzą.
Rodzice potrafią dyrygować życiem swoich dzieci nawet po śmierci, bo ten głos rodziców jest tak silny w głowie ich dzieci, że nawet kiedy tych rodziców nie ma, mimo tego, że, że te dzieci już mają po czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, nawet i siedemdziesiąt lat, nie potrafią się uwolnić od tego poczucia winy, od tych wyrzutów sumienia, od tego wszystkiego, co rodzice przez lata kładli im do głowy i przekładają to wszystko na swoje dzieci, czasem nawet na wnuki.
Uczymy dzieci tej samodzielności funkcjonalnej, czyli bardzo chętnie uczymy dzieci tego, żeby dziecko samodzielnie zawiązało sobie buciki, żeby umyło ząbki, się umyło czy ubrało. Natomiast nie uczymy ich tej samodzielności decyzyjnej, to znaczy nie uczymy ich podejmowania decyzji.
Często dzieci rodziców, którzy mają plan doskonały na życie swoich dorosłych dzieci, Wybierają ucieczkę, wyjeżdżają. Nie mogą znieść tego, że nie odpowiadają potrzebom rodziców, że rodzice mają wizję tego, jaką uczelnię te dzieci powinny skończyć, w jaki sposób powinny żyć, jakiego powinny mieć męża, jakie powinny być ich dzieci. Starają się minimalizować kontakty z rodzicami.
Jeżeli dziecko realizuje plan swojego rodzica i na przykład zgodnie z tym planem powinno robić karierę zawodową, to robi tę karierę zawodową, ale jest nieszczęśliwe, dlatego że na przykład wcale ta kariera zawodowa to nie jest jego ścieżka i on wcale w tym się nie odnajduje. On na przykład chciałby założyć rodzinę albo chciałby podróżować po świecie, ale nigdy nie było mu dana taka możliwość, żeby się zastanowić nad tym, czego on chce. On miał cały czas zdobywać punkty u rodziców.
W podejściu, że dzieci są pociągiem przechodzącym przez nasz dom ze zniszczeniem, chaosem po drodze, to oczywiście wiąże się też pewna koncepcja dawania dzieciom wolności, to znaczy, że nie my sami decydujemy o tym, co chcemy, żeby dla nich było jak najlepsze, ale z drugiej strony my cały czas jesteśmy świadomi i mamy takie podejście, no, że my nie jesteśmy partnerami dla naszych dzieci, znaczy my jesteśmy rodzicami. To jest z jednej strony oczywiście dawanie wolności, ale z drugiej strony też pokazujemy pewne możliwości, mówimy, co naszym zdaniem warto by zrobić, ale zostawiamy tę wolność wyboru.
Panowie, uczcie się rozmawiać ze swoimi rodzicami, ze swoimi dziećmi, ze swoimi żonami. Uczcie się rozmawiać tak, żebyście byli rozumiani i żebyście wy mogli ich zrozumieć.
Szczególnie do panów jest wołanie, bo panowie dużo mniej rozmawiają, bo są, no tak powiedziałabym, treściwsi. Kobieta ma to, jak wiadomo, informacje rozsiane, w związku z tym jak zbiera je, to musi bardzo dużo mówić z wieloma osobami długo i namiętnie, zanim się zorientuje, o co jej chodzi. Mężczyznę to może męczyć, więc jakby pomógł jej trochę zebrać to i trochę o sobie mówił, to ona miałaby punkty odniesienia. No, mężczyzna jest lustrem, bo nazywa to tak prosto, tak jasno, tak, tak by wyszedł od razu z tego. No i też jest czego chwycić się wtedy, nawet jak to złości, że tak nieinteligentny taki nie rozumie skomplikowanych tematów, no jednak <laughs> stoi. I w drugą stronę mężczyzna mógłby lepiej siebie zrozumieć, zamiast zakładać ten gorset siły, nieporuszenia i stabilności.
Widzimy, że z każdym dzieckiem zawsze musimy mieć taki czas indywidualny, że mimo, że mamy pięcioro dzieci, to po prostu każde dziecko wymaga takiego czasu, kiedy nie ma absolutnie żadnego przeszkadzania, nawet nieświadomego ze strony rodzeństwa. Dla dzieci to jest bardzo ważne. Wielość dzieci nie oznacza po prostu masy anonimowej, tylko każdy jest ważny.
Dorosłe dzieci! Życie jest darem, nie podlega zwrotowi. Nie macie żadnych obowiązków wobec rodziców, bo nigdy nie wyrównacie miłości, którą dali. Te dwadzieścia sześć lat opieki obowiązkowej jest nie do zwrócenia.
Darem. Życie młodzi niosą dalej. I to jest naturalny przepływ życia. Starsi dają życie, młodsi biorą życie i nie da się tego odwrócić. Więc próba bycia rodzicem dla swoich rodziców musi spalić na panewce i obydwie strony będą się źle czuły.
Mistrzowska Akademia Miłości.